Cześć wszystkim! Witam Was w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj mam dla Was dosyć nietypową propozycję, ponieważ przychodzę do Was z przepisem na pizzę. Pizza nie jest w żadnym wypadku daniem tureckim, więc zapytacie może, dlaczego pizza tutaj na kanale Tureckie Smaki? A dlatego, że uważam, że mam naprawdę super prosty i super pyszny przepis na ciasto do pizzy i chcę po prostu się nim z Wami podzielić. Więc jeżeli jesteście zainteresowani przygotowaniem przepysznej pizzy, to zapraszam. Możemy w takim razie zająć się przygotowaniem ciasta. Do przygotowania naszego ciasta będzie potrzebne nam pół kilo mąki, łyżeczka soli, 10 gram świeżych drożdży oraz około 325 ml letniej wody. Więc zaczynamy. Przygotowałam sobie tutaj większą miskę. Do tej większej miski wsypujemy mąkę i sól. Te dwa składniki teraz musimy ze sobą bardzo dobrze wymieszać. Teraz do osobnej miseczki przekładamy drożdże i wlewamy niewielką ilość letniej wody. Naprawdę malutko, dużo nie trzeba. I teraz te drożdże musimy rozpuścić. Najlepiej będzie, jeżeli wymieszamy je po prostu palcem. Tak rozpuszczone drożdże wlewamy do mąki i soli. Troszeczkę nam tu zostało. I wlewamy wodę.
Mieszamy na razie łyżką. Kiedy już widzimy, że nasze składniki się nam połączyły, możemy, a nawet powinniśmy, zacząć mieszać je ręką. I mieszamy. Z takich proporcji mąki, wody, drożdży i soli naprawdę wyjdzie nam ciasto. Nie musimy ani grama mąki więcej dodawać, soli również. A jeszcze muszę dodać, że z tego ciasta wychodzą dwie pizze. Średniej wielkości dwie pizze. Ale takie właśnie mniejsze pizze według mnie są najlepsze. Są dużo lepsze niż takie duże na przykład całą brytwankę, jeżeli ktoś przygotowuje. Jak widzicie, ciasto udało mi się bardzo szybko wyrobić. Wcale się przy tym nie zmęczyłam. Ok, ciasto już mamy ugniecione. I teraz przykrywamy je bawełnianą ściereczką i odstawiamy na 30 minut w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. 30 minut już minęło i moje ciasto wygląda właśnie tak. Podwoiło swoją objętość. Teraz wyciągamy je z naszej miski. Odstawiamy tak. I teraz dzielimy je na dwie równe części.
Okay, w ten sposób. Formujemy kulę. W ten sposób. I teraz znów odstawiamy na 30 minut. Jednak nie musimy ich przykrywać już bawełnianą ściereczką. Mogą nasze kulki, może nasze ciasto leżakować w ten sposób. Upłynęło kolejne 30 minut. Ciasto jeszcze bardziej nam wyrosło, więc teraz możemy już zabrać się za przygotowywanie pizzy. Podsypuję sobie moją stolnicę, a właściwie stół mąką. Zabieram jedną kulkę i teraz jej pięścią w środku robię coś takiego. Biorę ją w ręce i w rękach nadaję jej kształt. Teraz możemy już tak wyrabiać, rozgniatać. Nie używamy, jak widzicie, wałka. Wszystko wyrabiamy rękami. Najważniejsze jest, może i ważne, nie najważniejsze co ważne, żeby zostawić nieco grubsze brzegi. Jak widzicie tutaj, w ten sposób.
Ok, myślę, że ta wielkość będzie już wystarczająca. Jak widzicie, kształt nie jest jakiś super dokładny. Ok, teraz smarujemy pizzę. Smarujemy ciasto sosem. A jeszcze wcześniej, zapomniałabym, wylewamy nieco oliwy z oliwek. Nie za dużo. Rozsmarowujemy ją po cieście. Ja sobie od razu pizzę przełożę teraz na blachę. W ten sposób jeszcze tutaj poprawię brzegi. I smaruję sosem pomidorowym. Sos pomidorowy też przygotowałam w domu. Pomidory, oliwa, sól. Tyle. Jak widzicie, nie ma jakiegoś super czerwonego koloru, tak jak normalnie powinien mieć. Ale myślę, że to wina pomidorów, które o tej porze roku nie są zbyt piękne. I na tak przygotowany spód możemy dać pozostałe składniki. Możecie dać dowolne składniki, jakie chcecie. Kukurydzę, szynkę, ser, pieczarki, jakieś kiełbaski. Ja przygotuję tę pizzę akurat z mozzarellą i być może z pieczarkami. I drugą jeszcze się zastanowię, z czym będzie. Zobaczymy. No to w takim razie teraz zabieramy się do jej dekorowania.
Gotowa i upieczona pizza wygląda właśnie tak. Piekłam ją w temperaturze 180 stopni przez około 12 minut. Musicie zobaczyć to w zależności od piekarnika, czy macie mocny piekarnik, czy nie, ale około myślę, że między 10 a 12 minut będzie wystarczająco. No to w takim razie życzę Wam smacznego! Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Tureckie Smaki. Zapraszam bardzo serdecznie do wypróbowania przepisów, oczywiście komentowania. No to w takim razie życzę Wam jeszcze raz smacznego!